Hej, hej, witajcie, ja jestem Siejson, witam was w moim kolejnym unboxingu na kanale. W sumie w zasadzie na tym kanale to chyba pierwszy unboxing. Będzie unboxing paczki ze sklepu, no takiego youtubera znanego. Otwieramy no co dużo będę przyciągał, bo przyciąganie nie jest ważne. Ważna jest część naszego odcinka, czyli unboxing. Także dzisiaj pakujemy sobie paczkę. Widzimy to od razu na podziękowanie za to, że kupiliśmy w sklepie Black White. Ja kupiłem tam tylko dlatego, że była najlepsza cena z wysyłką, bo miałem problem do kilku sklepów. W ogóle paczka jest ciekawa. W ogóle fakt, że jest godzina 8:30, ja nagrywam unboxing, to jest coś dla mnie dziwnego, bo o takich godzinach się raczej śpi. Ale bardzo fajny kurier dzisiaj mi podjechał rano, zatrąbił, jeszcze mi resztę dał pieniążków. Naszym oczom ukazuje się jakaś magiczna rzecz. Otwórzmy sobie to. Tylko na odwrót chyba, nie? No dobra. Mam nadzieję, że kurier nie rzucał paczką, bo słyszałem dużo opinii na temat tego chłodzenia. Jakiś tępy nóż też na przykład zmienić. Że właśnie jak kurier traktuje paczkę dobrze, to chłodzenie nie szumi pompa. A, tylko jest tyle folii bąbelkowej, to jest za grube. A ten ulepszy już. Także tu widzimy chłodzenie. A tu mamy coś lepszego. O, proszę. Jaka fajna folia bąbelkowa. Teraz można by tego doktora Dre puścić, nie?
Still Snoop Dogg and D.I. D.I.
No dobra, nie o to dzisiaj odcinku, bo nawet jest jakaś taśma, patrzcie, takie coś. Jak to w ogóle widać? Dobrze to widać w kadrze? Nie no, jest spoko, widać praktycznie, widzicie, całe moje ciało. Znaczy, tą dolną część. Mam nadzieję, że dużo nie pokazuję, bo potem będzie też nasza łapa. Także chłodzenie sobie kupiłem, ponieważ moje obecne trochę nie dawało rady, mi się wydaje. I polecił mi to chłodzenie Icon. Ja na początku chciałem kupić sobie chłodzenie inne, innej firmy. Lecz on powiedział, że tamte chłodzenie się czasami wysypują, a to jest w miarę sprawdzone i ma lepsze temperatury. A że oni tam się pewnie lepiej znają, bo gościu już miał parę chłodzeń, to powiedział, że ja tylko czat mi doradził, że lepiej ten NZXT, bo też ma gościu i podobno... Dobrze mówię, że ten...
Także dobrze. Co my tu mamy ciekawego? Z przodu rysunek tego chłodzenia. Ta szybka podobno się tak rysuje, że niemożliwie, słyszałem tylko tyle. Dane techniczne, co tu mamy, no w sumie nic ciekawego. Jest to wykonane z pompa, wodny blok jest wykonany z copper, czyli to jest miedź i plastik. No, zatrzymajcie się, zescreenujcie albo coś tam w tym stylu. Ten nadam podanie do chłodzenia intelowskiego. Ale dobra, nie o to chodzi w tym odcinku, bo dziś mamy troszeczkę dłuższy odcinek, bo to jeszcze montaż mam zamiar zrobić. Zresztą tak właśnie w tytule. I co ona się okazuje? Instrukcja obsługi. Aha, wait, bo to jak teraz już wyciągnę, to mi to wyskoczy. Słuchajcie, przepraszam was za moje błędy, ale niestety jest godzina 8 rano. Ja myślałem, że trochę później przyjdzie ten kurier. I co? Jest takie coś w pudełku. Widać wszystko, nie? Widać wszystko? Widać. No, widać, Luksja. Także jakieś dwie skrzynki tu mamy. Prawdopodobnie są wentylatory. Dalej, jakieś śruby. Fajnie, że nadali tyle śrub. Jak mi braknie kiedyś do czegoś w domu, to co wykorzystam. To są chyba do wentylatorów i USB widzę. I to, co jest najważniejsze, czyli chłodzenie samo. Ach, kurczę, nigdy nie wyciągałem tak drogiej rzeczy, jeszcze tak drogiego chłodzenia w sumie. Wait, jak je wyciągnąć? To jest zagadka. Widać, że było przechowane gdzieś dziwnym. Teraz posłucham. Szczególnie chodzi o to, żeby nie było dużo powietrza. Dobra, wait, ja to zrobię sobie, żeby to było bezpieczne. Ale mi ta chłodnica spadła z aluminiowa. Aluminium nie lubi, nie jest za bardzo wytrzymałe z tego co wiem. Ale no syf w pokoju jak zwykle. Dobra, idziemy po kolei, wentylatory. Podobno nie są najlepsze. Ale powiedzmy, że na razie zamontuję. Może w przyszłości jakieś lepsze zamontuję, nie wiem, może też od NZXT albo od jakiejś innej firmy. Czteropinowe wentylatory. Jakiś oplot na kablu taki klejący się. No to jest taka guma po prostu. No, I don't know. Wkładamy z powrotem. Dwie sztuki, bo to są dwie chyba 140, 240. Dobra. Nie owijajmy bawełnę. Otwórzmy chłodnicę. Czy nie jest jakiś film zagięty? Ale miód, kurde. Nigdy nie miałem chłodzenia wodnego w komputerze. Jedyne chłodzenie, jakie wodne spotykałem, to w motorach oraz autach, jak robiłem.
W ogóle jest to chłodnica, to taka low profile trochę, bo też się interesowałem custom LC, ale ludzie mi odradzili, powiedzieli, że no nie ma sensu, jak tylko bym chciał wodować procesor, a ja na razie na kartę mnie nie stać, bo to są mega, mega drogie bloki wodne, na kartę są. Także no tu jest jeszcze ten cały pompa. Pompka. Właśnie to się ten glas się tak mega rysuje. Tu jest niby ta cała pasta, która jest mega słabej jakości i ludzie mówią, że się nie opłaca kować, ale ona jest taka miękka, no nie. Teraz mam cały palec pasty termoprzewodzącej. Bitch please. Dobrze, także ja teraz sobie przygotuję mój komputer. Za chwilę go tu postawię. I będziemy wkładać. Ja sobie rozmontuję cały komputer, żeby już tego na odcinku nie pokazywać, bo tu chodzi tylko o montaż, nie o rozmontowanie mojego obecnego komputera. Także widzimy się za krótką chwilę, jak będzie komputer mój stał i sobie to zrobimy na żywym organizmie, że tak to powiem. Także do zobaczenia za chwilkę.
Teraz tak montuję ten odcinek, to stwierdziłem jednak, że przyspieszę wam proces montażu, bo nie wyszedł najlepiej. Mogłem to zrobić lepiej, ale jednak to przyspieszę, żeby was oczy nie bolały. Także macie to w przyspieszonym tempie pokazane. Nie traktujcie tego jak poradnika do montażu chłodzeń aio, bo to robię pierwszy raz. Także to jest taki bardziej moja męczarnia niż poradnik.
Teraz wam pokażę fajny myk, patrzcie na to. Ale jestem super. Ja już taką miniaturkę gdzieś widziałem, ale to gdzieś na YouTubie, to wam nie pokażę. Podobno to szkło jest tak się rysuje, że lepiej go nie dotykać, z tego co słyszałem, ale nie jak to wygląda, <laughs> jak to fajnie wygląda, wasze kadry. Także ja to na razie nakleję.
I to zdejmę dopiero, jak będę miał kartę i to wszystko włożone. Także teraz się widzimy w pierwszym uruchomieniu, jak to będzie wyglądało, czy to będzie działało. Także widzimy się za chwilę. Dobrze, także my już jesteśmy tutaj, jak powiem, pod obudową, pod biurkiem. Nawet nie wiem, czy będziemy tu widać. Mogę wam pomachać co najwyżej. Zrywamy ten zabezpieczenie z tego kulera. Dociągłem teraz moją rękę, hej. Naklejka. No i co, włączamy komputer, tylko ja go nie włączyłem z tyłu, <laughs> już fail. Wait, gdzie to jest na zasilacz? O, pyk, poszło. Także chłodzenie już częściowo działa, nawet mój RAM tu świeci fajnie. Już tylko hasło sobie wpiszę. Jeszcze może te chłodzenie by trzeba było trochę poruszać nim, żeby się odpowietrzyło. W sumie nie wiem, jak to działa, bo nigdy z tym nie miałem do czynienia, ale to jest pierwsze uruchomienie. Tu to w miarę świeci. Wait, czy ja tu mogę ściemnić trochę światło? O, teraz będzie lepiej będzie widać wszystko, jak to działa. To się świeci teraz, to nieskonfigurowane to jest wszystko, nie? Także zaraz wszystko spokonfiguruję. W sumie to już zobaczymy się w kolejnym odcinku. Także ja się z wami teraz pożegnam. Jak wam się takie materiały podobają, to zapraszam was do komentowania, subskrybowania mojego kanału. W krótkim czasie pojawi się test tego chłodzenia. Jak to wygląda w moim przypadku, ten Be Quiet, mój stary versus ten nowe chłodzenie. Także narka, zobaczymy w kolejnych odcinkach na moim kanale w sumie. Narka, cześć.